Cześć, tu kanał butelka kropka T V. Ponieważ mamy już jesień, jest mokro i coraz zimniej, postanowiłem zaproponować nam coś na rozgrzanie, a dokładnie owocowo-korzenny winny grzaniec. Do jego przygotowania będą nam potrzebne butelka czerwonego wina, półsłodkiego lub półwytrawnego, jabłko, pomarańcza, laska wanilii lub cukier wanilinowy, kawałek świeżego imbiru lub pół łyżeczki imbiru mielonego, cynamon, gałka muszkatołowa, goździki oraz miód. Zaczynamy od pokrojenia na plasterki pomarańczy i jabłka. Do garnka wkrajamy odrobinę imbiru. Wyciskamy również odrobinę soku z pomarańczy. Wsypujemy osiem goździków, trzy łyżeczki cukru wanilinowego, pół łyżeczki gałki muszkatołowej, jedną łyżeczkę cynamonu. Całość możemy dosłodzić jedną łyżką miodu. Do garnka wlewamy wino. Podgrzewamy, ale nie doprowadzamy do wrzenia. Nasz winny wywar możemy przecedzić przez sito, aby pozbyć się wszystkich paprochów. Plasterki pomarańczy i jabłka układamy naprzemiennie w kuflu z grubego szkła. Teraz wlewamy zagrzane wino i gotowe.
Tym sposobem zrobiliśmy pyszne, rozgrzewające wino, które umili nam niejeden długi zimowy wieczór i postawi na nogi w przeziębieniach. Smacznego i do zobaczenia!